Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof Wojczal i zapraszam na nagranie dotyczące tego, o czym konkretnie jest książka Trzecia Dekada, Świat dziś za 10 lat, która już w tej chwili znajduje się w przedsprzedaży i którą można zamówić poprzez bloga, czyli krzysztofwojczal.pl w zakładce sklep. Oczywiście mowa tutaj na razie o formie papierowej. Forma elektroniczna, czyli e-book, będzie udostępniona do zamówień nieco później, o czym będę jeszcze informował. Dodam jeszcze, że warto zapisywać się na newsletter, ponieważ osoby, które będą zapisane na newsletterze, a jednocześnie zamówią książkę papierową w przedsprzedaży, będą miały nie tylko bonus w postaci podpisanej książki przez autora, ale również zniżkę na e-booka, a także będą miały dostęp do specjalnie nagranego materiału audio, który udostępnię wraz z premierą papierową książki, która będzie prawdopodobnie pod koniec września. Natomiast co do tego, o czym jest ta książka. Warto jakby rozpocząć tą opowieść od tego, co towarzyszyło mi przy jej pisaniu. Moim głównym celem, czy raczej efektem, jaki chciałem osiągnąć, to było namalowanie pewnego rodzaju obrazu, czy zrobienie pewnego rodzaju zdjęcia świata Anno Domini 2020. Książkę zaczynałem pisać w 2019 roku i stwierdziłem, że właśnie rok 2020 będzie dobrą cezurą czasową, żeby pokazać i współczesnym, ale też osobom, które gdzieś po wielu latach będą czytać tę książkę, jak świat funkcjonował dzisiaj, jakie były w nim zależności na różnych płaszczyznach ekonomicznych, gospodarczych, finansowych, handlowych, w polityce wewnętrznej w poszczególnych państwach, czy też w polityce międzynarodowej, czy też w kwestiach energetycznych. Pokazać jakby możliwie najbardziej szeroki obraz, jednocześnie przybliżając go i robiąc taki zoom nieco na najważniejsze wydarzenia, czy też najważniejsze w mojej ocenie płaszczyzny, czy też problemy poszczególnych państw, czy wątki dotyczące relacji międzypaństwowych. Także to ma być szeroki obraz, przy którym będzie można spokojnie z lupą sobie stanąć i przybliżyć pewne najważniejsze w mojej ocenie wydarzenia czy wątki. I w drugiej części tej książki chciałem oczywiście zarysować pewnego rodzaju przyszły obraz, jak ten świat, dokąd on zmierza, jak on będzie wyglądał za 10 lat i w jaki sposób będą przebiegały procesy, czy też tendencje, które już zostały przez nas, czy też przeze mnie zaobserwowane. Innymi słowy, dowiecie się z tej książki, jak ten świat można postrzegać dzisiaj i oczywiście do czego to wszystko będzie prowadzić w przyszłości. I z tą myślą podzieliłem też książkę na dwie części. Pierwsza część jest analityczna, czyli osoby, które dotychczas czytały, ceniły mojego bloga, jak również analizy na nim zawarte, które zawsze były przecież długie i dość szczegółowe, zawierające właśnie szereg problemów, takich jak demografia, czy no, oprócz polityki międzynarodowej oczywiście gospodarka, finanse, polityka wewnętrzna, czy też militaria, czyli siła, potencjał militarny danego państwa. Jakby to wszystko właśnie jest w tej części analitycznej. I ta część analityczna dotyczy 35 państw oraz 7 regionów. Także to jest ogrom, ogrom pracy, który trzeba było wykonać. To wszystko jest w mojej ocenie bardzo konkretnie skondensowane, żeby też tutaj było jak najmniej lania wody, jak najwięcej konkretów. I w ten sposób jakby w części analitycznej starałem się przedstawić najważniejsze kwestie związane właśnie z funkcjonowaniem danych państw, z funkcjonowaniem relacji pomiędzypaństwowych, czy też przedstawienie wizji układu sił na arenie międzynarodowej. Natomiast w części prognostycznej, opierając się o te analizy, już wyciągałem wnioski, jak również starałem się przedstawić pewnego rodzaju scenariusz, co może się wydarzyć, jak będzie wyglądał świat w przyszłości, jeśli zaobserwowane tendencje, jeśli istniejące już procesy nie zostaną zatrzymane czy też odwrócone, co zawsze się może wydarzyć, prawda? Natomiast jakby chciałem pokazać pewnego rodzaju zagrożenia w przyszłości. No i też szanse oczywiście, bo to zawsze są dwie strony medalu. Co do samej merytorycznej części, co do samej merytorycznej jakby zawartości trzeciej dekady, to jest bardzo dużo, bardzo dużo informacji, bardzo dużo różnego rodzaju ciekawostek. Ja tylko wymienię kilka z nich, ponieważ tego jest naprawdę tak dużo, że tutaj moglibyśmy o tym rozmawiać godzinami. Ale z tych wątków najciekawszych, które nie były na pewno poruszane na blogu, a które z pewnością Was zaciekawią, to z części dotyczącej analitycznej, dotyczącej Chin, na przykład pokazuje, w jaki sposób polityka jeszcze za czasów Mao będzie skutkowała dużymi problemami w XXI wieku dla Chin i te problemy nadchodzą. I w jaki sposób komuniści w tym kraju rozwiązują problemy, które sami stworzyli. Opisuję również, w jaki sposób i czy udało się władzom z Pekinu wygrać albo przynajmniej toczyć równe boje z zachodnią finansjerą na rynku finansowym. Pokazuje, jakie są zależności pomiędzy siłą walut, a handlem, a gospodarką, ekonomią, w jaki sposób Donald Trump chciał powstrzymać Chińczyków, czy to było skuteczne, czy też nie było skuteczne. Co do kwestii na przykład amerykańskiej, pokazuje, dlaczego Amerykanie, opisuje to, dlaczego Amerykanie odeszli od standardu złota, dlaczego to uratowało ich gospodarkę, dlaczego i w jaki sposób wprowadzali petrodolara, czemu to miało służyć, dlaczego to tak dobrze funkcjonuje dzisiaj, w jaki sposób mają możliwość wywierania presji poprzez system SWIFT, który został również opisany, poprzez swój bank centralny, poprzez możliwość dodruku dolara. Także jest dużo wątków ekonomicznych, dużo wątków gospodarczych, które mają bardzo duży wpływ oczywiście na politykę międzynarodową. Porównuję potencjały militarne Francji, nie tylko państw europejskich, ale również właśnie tych trzech największych potęg, czyli Federacji Rosyjskiej, Chińskiej Republiki Ludowej, czy też Stanów Zjednoczonych, zwłaszcza w kontekście flot, no bo tutaj Amerykanie jednak mają najwięcej do powiedzenia, czyli na morzach i jakby tutaj największe są ich obawy. Poruszam kwestię również handlu. Opisuję, dlaczego lądowe drogi handlowe nie zastąpią prawdopodobnie nigdy szlaków morskich, to znaczy w sensie nie zastąpią, w takim sensie, że nie zastąpią wolumenu sprzedaży czy wolumenu przewożonych towarów. Innymi słowy, jeśli odetniemy szlaki morskie, wówczas szlaki handlowe nie zdołają ich po prostu zastąpić. No, będą wykorzystywane, będą rozbudowywane, ale niestety ich potencjał do przenoszenia transportu na duże odległości jest mocno ograniczony. Co oczywiście wiąże się w kontekście projektu chińskiego dotyczącego projektu One Belt, One Road, czyli tak zwanego też nowego jedwabnego szlaku, jeśli to tak nazwiemy.
W kontekście Rosji dużo poświęcam oczywiście kwestiom militarnym, ponieważ Rosja bazuje na sile militarnej i to ona jest podstawą do prowadzenia negocjacji na arenie międzynarodowej, czy też prowadzenia polityki międzynarodowej przez władze Kremla, ale również opisuję, dlaczego Rosjanie dostaną emeryturę dopiero po śmierci, co ma niebagatelny wpływ na to, ile Rosjanom zostało jeszcze czasu, zanim zacznie się tam to wszystko powoli kruszyć od środka, od wewnątrz. Tak naprawdę państwo rosyjskie, największym zagrożeniem dla państwa rosyjskiego jest problemy państwa rosyjskiego. Także to wszystko jest opisane szczegółowo w takim pierwszym merytorycznym podrozdziale dotyczącym największych graczy na arenie międzynarodowej, czyli właśnie Waszyngtonu, Pekinu i Moskwy. Następnie opisuję poszczególne kraje, figury, ja to tak nazwałem, czyli państwa, które może nie decydują i nie kierują pewnymi międzynarodowymi trendami, czy też nie mają takiego dużego wpływu na międzynarodowy, <clears throat> przepraszam, układ sił, ale jednak pełnią bardzo ważną w nim rolę. To są państwa takie jak Niemcy, które przecież zbudowały swoją potęgę gospodarczą i opisuje, w jaki sposób Niemcom udało się uratować gospodarkę po dewastacji z czasów II wojny światowej i po II wojnie światowej, kiedy alianci zdecydowali się rozebrać większość niemieckich fabryk. Opisuje, w jaki sposób Konrad Adenauer i Ludwig Erhard w zasadzie uratowali i dali podwaliny Republice Federalnej Niemiec pod budowę przyszłego gospodarczego imperium, czy też może to jest złe słowo, ale przyszłego gospodarczego mocarstwa europejskiego, jakim teraz są właśnie Niemcy. Pokazuje również, opisuje, dlaczego Unia Europejska nie jest ani sojuszem militarnym, o czym wiemy, ale dlaczego też nie jest sojuszem gospodarczym, dlaczego Unia, czy też dlaczego Unia Europejska nie została stworzona w celu jakby wsparcia wszystkich jej członków tak samo równo, czy też sprawiedliwie. Unia Europejska powstała w swoim pierwotnym kształcie w zasadzie jako twór, który miał być dodatkową gwarancją bezpieczeństwa dla Francuzów i kosztami tego tworu zostały obciążone przede wszystkim na początku Niemcy, natomiast zostały te koszty później przerzucane na samych Francuzów, przez co Francuzi stali się wielkimi orędownikami rozszerzenia Unii Europejskiej, żeby przerzucić te koszty utrzymywania tego niemieckiego Cerbera, jednocześnie najedzonego, ale nie swoim kosztem i bezbronnego, tak żeby Francuzi tutaj się nie obawiali, jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa od strony niemieckiej. Także to wszystko jest bardziej szczegółowo, znacznie bardziej szczegółowo wpisane w tej książce i oczywiście wyciągane są z tego bardziej szerokie, ogólne konkluzje związane z całym układem sił na arenie międzynarodowej, na politycznej arenie międzynarodowej świata. Także mam nadzieję, że jakby takie zajawki tematyczne Was nieco zachęcają. Oczywiście jest, to zapomniałem powiedzieć, oczywiście jest również o Polsce, ponieważ jeden z podrozdziałów dotyczy regionów, spośród których wybrałem najważniejsze państwa, które również niejako zostały opisane, czy dokonane zostały analizy tych państw, już nieco skrócone, natomiast Polska do takich państw opisanych właśnie należy. Także również sporo miejsca poświęciłem naszemu krajowi, jego potencjale na arenie międzynarodowej, potencjale wewnętrznym, jeśli chodzi też o gospodarkę między innymi. No i oczywiście to wszystko, co było zapisane, zostało zawarte w części analitycznej, zostało następnie przeniesione na prognozy, a więc w pierwszej części prognoz starałem się odpowiedzieć na pytanie, w jakim kierunku i z jakim efektem skończy się rywalizacja w trójkącie Chiny, Rosja, Stany Zjednoczone, od której tej rywalizacji będą w mojej ocenie zależeć losy wielu innych państw. Także odpowiedzenie na pytanie, jak się ta rywalizacja skończy w tym trójkącie, miało dosyć istotne znaczenie również dla przyszłości poszczególnych państw. Dopiero w drugiej części, czy w drugim podrozdziale części dotyczącej prognoz poświęciłem już miejsce prognozom dla konkretnych państw. Co się może z nimi stać, jakie będą miały problemy wewnętrzne, jakie będą miały problemy zewnętrzne, czy mogą mieć, jakie mogą mieć problemy wewnętrzne i zewnętrzne i w jaki sposób to będzie miało wpływ na ich pozycję na arenie międzynarodowej, czy też w relacjach z poszczególnymi sąsiadami na przykład, czy też większymi mocarstwami. Także Tego jest bardzo dużo, ale jednocześnie ta wiedza jest bardzo skondensowana. Jest dużo konkretów, mało takiego, parafrazując, lania wody i jestem przekonany, że to po prostu spodoba się wszystkim, którzy dotychczas czytali bloga, śledzili go i sobie go cenili. Mam oczywiście nadzieję trafić do szerszego grona społeczności czy odbiorców. I tutaj oczywiście miałbym prośbę do moich czytelników, czy też do osób, które zamówiły książkę, by udostępniały, lajkowały i komentowały moje posty, czy też nagrania, czy też artykuły na blogu, które będą związane z promocją tej książki, ponieważ jak wiemy, poczta pantoflowa to jest najlepszy sposób reklamy i wydaje mi się, że do tego rodzaju treści, jakie ciężką pracą udało mi się tutaj zawrzeć w książce, powinny mieć dostęp, czy powinno się o tych treściach dowiedzieć jak najwięcej osób, które dobrze by byłoby nieco poszerzyły swoją wiedzę z zakresu polityki międzynarodowej i nie zamykały się w takim, ja to nazywam bąblu, antydostępowym bąblu informacyjnym, czyli to polega na tym, że takie osoby zamykają się w zasadzie na jednego autora, czy na jedno źródło wiedzy i w zasadzie bezkrytycznie je później powielają i nie zgłębiają swojej wiedzy dalej, co może mieć również szkodliwe skutki społeczne. W mojej ocenie wkład, jaki staram się wnieść do tej debaty publicznej, jak również pokazując, jak wiele czynników ma wpływ na to, czy dany polityk podejmie decyzję taką czy inną w kontekście takiej polityki międzynarodowej, to jest w mojej ocenie bardzo istotne i po prostu każdy powinien sam szukać wszelkiego rodzaju wiedzy, wszelkiego rodzaju informacji i z wszelkiego rodzaju dziedzin, które mogą mieć właśnie wpływ na politykę międzynarodową, bo nie wystarczy wiedza na temat tego, gdzie leży dane państwo, czy posiada góry, czy jest położone nad morzem i gdzie znajdują się poszczególne geograficzne krainy, czy takie jak Przesmyk Suwalski, Brama Smoleńska i inne. To po prostu nie wystarczy, by interpretować politykę międzynarodową i by orientować się w tym, w jaki sposób dyplomacja, czy też w jaki sposób organy prowadzące tę dyplomację w poszczególnych państwach działają, myślą, czy co biorą przede wszystkim pod uwagę przy podejmowaniu konkretnych decyzji. Także liczę na Was, że trochę pomożecie mi przebić się nieco te bańki właśnie informacyjne, antydostępowe bańki informacyjne i ruszymy szerzej z tą wiedzą ekonomiczną, finansową również, z wiedzą dotyczącą polityki międzynarodowej poszczególnych państw, demografii, polityki migracyjnej, która przecież ma bardzo duży wpływ, a i będzie miała bardzo duży wpływ na to, co się będzie działo w poszczególnych państwach i jak będą wybierani politycy w poszczególnych państwach, a więc jak będą ci politycy później prowadzili politykę międzynarodową. To wszystko ma znaczenie. Jest tyle różnych czynników, których nie można pominąć przy obserwacji i przy próbie interpretacji tego, jak działa świat, że no po prostu warto poszerzać swoją wiedzę na każdym możliwym odcinku, przepraszam, i warto zadawać sobie pytanie przede wszystkim dlaczego? Dlaczego coś się dzieje i dlaczego coś się stało? I starać się odpowiedzieć na to pytanie na możliwie jak najszerszej wiedzy. Mam nadzieję, że w ten sposób nieco zachęciłem Was do zamówienia książki i do pomocy oczywiście w jej promocji. I oczywiście zapraszam do kolejnych nagrań, kolejnych analiz, kolejnych tekstów. We wrześniu mam nadzieję, że zdążę i we wrześniu odpalę naprawdę dobrą bombę, naprawdę szeroki artykuł na kilkadziesiąt stron, który będzie bardzo na czasie i mam nadzieję, który będziemy długo dyskutować i który też da Wam sporą dawkę wiedzy. Ale to dopiero w przyszłości, to będzie na blogu, w wolnym dostępie, także możecie wyczekiwać. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.